Cześć kochani, witam Was na moim vlogu. Dzisiaj mam dla Was taki bardzo ciekawy odcinek, bo o australijskich zwierzętach. Rozwieję dla Was w tym odcinku wszelkie wątpliwości o tym, które zwierzęta, te takie charakterystyczne dla Australii, jak kangur, koala i te takie niebezpieczne jak jadowite węże, pająki, rekiny, krokodyle i tak dalej, tak naprawdę spotkacie tutaj w Australii na co dzień, nie wysilając się za bardzo, w ich naturalnym środowisku, a które no, będziecie musieli się troszeczkę wysilić, wiedzieć gdzie, o której porze pójść, żeby spotkać, no a których tutaj raczej nie spotkacie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, kochani, to serdecznie Was witam. Cieszę się, że zajrzeliście do mnie na mój kanał, który, słuchajcie, jest przede wszystkim o Australii, gdzie mieszkamy już od ponad 8 lat, ale nie tylko, dlatego że wrzucam tutaj też filmiki z podróżami w inne części świata, z recenzjami i ze zdrowym trybem życia. Także jeżeli cokolwiek z tego Was interesuje, to zapraszam Was serdecznie do subskrybowania kanału, ale też na moje social media, na Facebooka i Instagrama, gdzie możecie mnie codziennie obserwować, także zaraz Wam wszystko tutaj dookoła powyświetlam. Na wstępie Wam, słuchajcie, od razu powiem, że Australia jest na tyle ciekawym kontynentem, oczywiście, jak wiecie, że w Australii 80% gatunków roślin i zwierząt jest unikalna dla tego kontynentu i nigdzie indziej ich nie zobaczycie. Dlatego właśnie większość ludzi, jak przyjeżdża do Australii i słyszy o tych kangurach, koala i tych niebezpiecznych wszystkich zwierzętach, no to oczywiście jest podekscytowana i w zamiarze ma zrobienie zdjęcia z tymi zwierzętami, no a przynajmniej spotkanie się z nimi. Niestety, słuchajcie, no nie zawsze to wychodzi i trzeba pójść do zoo, czy jakiegoś parku, czy tam jakiegoś rezerwatu, żeby w ogóle te zwierzęta zobaczyć i żeby zrobić sobie z nimi zdjęcie. I w tej części odcinka skupię się na tych zwierzętach przyjaznych, charakterystycznych dla Australii, a w kolejnej na tych niebezpiecznych. Ja, słuchajcie, przygotowując się do tego odcinka, zrobiłam sobie taki eksperyment i przez ostatnich parę tygodni spisywałam sobie po prostu na kartce, które zwierzęta widziałam, a których nie za bardzo widziałam, żeby być taka wiarygodna. No i oczywiście starałam się przypomnieć sobie jakiekolwiek nasze podróże po Australii, co tam zobaczyliśmy, a czego kompletnie nie dało się tak normalnie podróżując po Australii zobaczyć, jakich zwierzaków. Ale też rozmawiałam z Australijczykami, słuchajcie, i poczytałam sobie w internecie, żeby być jeszcze bardziej wiarygodna. Także na tej bazie Wam teraz wszystko poprzedstawiam odnośnie tego, jakie charakterystyczne dla Australii zwierzęta tak naprawdę tutaj spotkacie. Pierwsze dwa zwierzaki, miś koala i kangur. Nie wiem, które Wam się bardziej kojarzy z Australią, mi akurat kangur, więc zacznę od kangura. Po pierwsze, słuchajcie, to kangurów w Australii jest mnóstwo, o wiele więcej niż ludzi.
Nawet niektóre źródła mówią, że 2 razy więcej niż ludzi. I ogólnie nie są zbyt lubiane przez Australijczyków, bo powodują wypadki, są bardzo niebezpiecznymi zwierzakami i jest ich tutaj mnóstwo, szczególnie na ulicy, dlatego jak pojedziecie z jednego miasta do drugiego, szczególnie takimi pustkowiami bardziej, gdzie tutaj wszędzie praktycznie są pustkowie, jak jedziecie samochodem gdziekolwiek, to na 100%, słuchajcie, zobaczycie kangura. No najpierw prawdopodobnie tego takiego już rozbryzganego przez samochody, ale później z czasem zobaczycie też te takie kicające, bo one po prostu wbiegają na ulicę, słuchajcie, z jednej strony na drugą, są takie bardzo nierozważne, nie patrzą na to, że może je samochód przejechać, także są takimi głupimi zwierzętami i są w stanie nawet się zatrzymać na środku drogi i czekać, aż je przejedziecie. Albo po prostu stoi taki na poboczu i czeka, jak tylko auto się zbliży i wskakuje, takie kangury samobójcy. Ale generalnie tutaj jest ich naprawdę bardzo dużo, więc nie musicie się zbytnio wysilać i na łąkach jakichś, na bezludziach, czy tak jak mówiłam, na poboczach drogi, możecie na pewno na 100% spotkać kangura. Są też takie miejsca, jak na przykład u nas Daydream Island, gdzie było bardzo dużo kangurów w jednym konkretnym miejscu, więc to była taka miejscówa, gdzie na 100% można było sobie zrobić zdjęcie z kangurem w jego naturalnym środowisku. Ale jest takich miejsc, słuchajcie, bardzo dużo, czy tak jak Wam już pokazałam w filmiku, który tu Wam podlinkuję, gdzie był wschód słońca z kangurami właśnie, koło nas, bardzo blisko, więc tam też można sobie o właśnie wschodzie słońca kangury zobaczyć. Ja Wam powiem taką nieprzyjemną sytuację z kangurem w naszym przypadku. Jechaliśmy samochodem od nas z Mackay do Brisbane, taka nasza stała trasa co jakiś czas, bardzo długa, około 12 godzin, ale mniejsza z tym, no jechaliśmy w nocy właśnie i to jest najgorsza pora na kangury, najgorsza, żeby właśnie pod względem takich wypadków. Jechaliśmy sobie do Brisbane i słuchajcie, po drodze nagle wyskoczył nam kangur w nocy przed samochód i niestety, ale stuknęliśmy w niego. Po jakimś czasie, jak zjechaliśmy na pobocze, żeby sobie tam stanąć i przespać się, wyszedł rano jakiś facet z restauracji i powiedział nam, że mamy się stamtąd usunąć, dlatego że odstraszamy mu klientów, bo mamy kangura z przodu maski. Właściwie nie maski, a tam, gdzie jest ta krata między światłami. No i słuchajcie, rzeczywiście zobaczyliśmy i tam mieliśmy wbitego kangura, z którym jeździliśmy jakiś czas. No i niestety był tak głęboko wbity w te kraty, że trzeba było, słuchajcie, go wyciągać. No ja tego nie robiłam, wiadomo, Artur to robił, mój mąż, ale no straszne to było. <laughs> Koala natomiast, słuchajcie, no niestety koali tutaj raczej nie spotkacie. Tak jak ja kangurów widziałam tutaj miliony, stokrotnie, najczęściej chyba spotykane przeze mnie zwierzę oprócz ptaków, to jest właśnie kangur w Australii, ale niestety misia koali ja tutaj na żywo nigdy nie widziałam.
Artur mówił mi, mój mąż Artur, że parę razy widział przejechaną szczególnie koalę, ale na żywo, słuchajcie, no nie widzieliśmy i szczególnie tutaj jest to potwierdzone, że trudno zobaczyć koalę na żywo, dlatego że ona przez większość dnia i nocy śpi. No wiadomo, że czy śpi, czy nie śpi, to jest na tych drzewach eukaliptusowych, bo jak nie śpi, to je tego eukaliptusa, więc tak naprawdę kolor ma taki jak to drzewo eukaliptusowe, więc się zlewa, więc naprawdę trzeba się mega wysilić, żeby taką koalę zobaczyć w jej naturalnym środowisku w Australii. Ale słuchajcie, za to w parkach, w zoo i tam innych rezerwatach, to naprawdę jest to zagwarantowane, że taka koala będzie i będziecie mogli sobie z nią zrobić zdjęcie. Następnie mamy emu. Pewnie słyszeliście, bardzo charakterystyczny dla Australii, olbrzymi, nielatający ptak. I żyje podobno wszędzie w Australii, aczkolwiek słuchajcie, ja go na wolności nigdy nie widziałam i Artur mówił, że niby gdzieś tam w polach parokrotnie widział, jak jechał do pracy, bo on tam takimi właśnie buszami, bushlandem jeździ do pracy, wiadomo, w głębi kontynentu. Natomiast powiem Wam szczerze, bardzo trudno zobaczyć. Następnie mamy kolejnego olbrzyma, jeżeli chodzi o ptaki, cassowary. To też jest taki charakterystyczny dla Australii ptak. I one są takie dziwne z wyglądu, choć niektórzy mówią, że piękne. Mają takie czarne upierzenie, a jeżeli chodzi o głowę, to mają bardzo kolorową i u góry mają taki róg, taką narośl choćby. No trochę tak dziwnie i śmiesznie, ale są tutaj one rzadkie, jeżeli chodzi o występowanie, głównie właśnie w północnej Australii, w Queensland u nas. Bardzo trudno je tutaj spotkać, bo są bardzo takie nieśmiałe, natomiast w sumie dobrze, że je trudno tutaj spotkać, bo są najniebezpieczniejszymi ptakami na świecie podobno i chodzi tutaj o ich kopniaka. Kopią tak mocno, że są w stanie was zabić. I jeszcze taka ciekawostka, że biegają 50 km na godzinę, więc szybko was też dopadną, <laughs> dlatego są takie niebezpieczne. Jakby im zależało i poczują się w zagrożeniu, no to macie problem. A jeżeli chodzi o nasze doświadczenie, no to tutaj jest sprzeczna opinia, słuchajcie, bo pytałam się Artura, czy myśmy tak naprawdę na wolności widzieli tego ptaka cassowary i on twierdzi, że tak. No ja sobie nie przypominam. Wiem, że byliśmy kiedyś w rezerwacie z tymi ptakami i wiem, że na 100% widziałam tego ptaka za ogrodzeniem. Natomiast potem szliśmy lasem, gdzie one też występują i słyszeliśmy jakieś dziwne dźwięki, prawdopodobnie tego ptaka. One wydają takie niskie, bardzo niskie dźwięki, podobno ledwo słyszalne przez ludzi, więc też nie wiem do końca, czy to było to. I kolejny ptaszek, ale tym razem mniejszy, kookaburra, mój ulubiony, słuchajcie, bo jest mega zabawny. Bardzo często idzie go tutaj spotkać, szczególnie o świcie, bądź też wieczorami.
Wygląda bardzo śmiesznie, bo ma taki duży łeb w stosunku do reszty ciała, ale są to bardzo przyjazne ptaki i nie boją się ludzi, raczej zwierząt, bo jak idziemy z psem, to zawsze odleci taka kookaburra, a jak idziemy sami, to raczej idzie jej z bliska zrobić zdjęcie, więc słuchajcie, rano lub wieczorem na pewno zobaczycie taką kukaburę. Ale ciekawa sprawa, słuchajcie, że najpierw zanim zobaczycie taką kukaburę, najprawdopodobniej ją usłyszycie, dlatego że one wydają taki bardzo głośny śmiech, taki dźwięk śmiechu, którym się komunikują między sobą. Taki śmieszny <laughs> sposób się śmieją i to jest podobno ich forma komunikacji między sobą, że rodzina tych kukabur zaznacza sobie po prostu teren, w którym one się znajdują, ta dana rodzina. I podobno nawet odkryli naukowcy, że właśnie kukabury z jednej rodziny w podobny sposób się śmieją, a z innych rodzin już w inny sposób, więc w ten sposób wiedzą, że jakieś tam terytorium należy do jednej rodziny. Także my, słuchajcie, kukabur tutaj widzieliśmy mnóstwo podczas naszego ośmioletniego pobytu w Australii. Ogólnie gdziekolwiek na jakichś polach, na liniach tego niskiego napięcia, zawsze możecie o świcie czy też wieczorem spotkać taką kukaburę. Pierwszy raz jak ja usłyszałam kukaburę, która się śmieje dosłownie jak małpa, która wydaje dźwięki, to ja myślałam, że to naprawdę jest małpa i zaczęłam się zastanawiać, kurczę, przecież w Australii nie ma małp, co ja to słyszę, co to za zwierzę, co się tak śmieje? No i potem właśnie się okazało, że Australijczycy nam powiedzieli, że to właśnie ten ptaszek bardzo przyjazny kookaburra. Następny zwierzak to pies dingo. Na pewno wszyscy słyszeli, wygląda bardzo podobnie do psa, ale tak naprawdę podobno z psem ma mało wspólnego, aczkolwiek słuchajcie, bardzo dużo psów dingo krzyżuje się z tymi psami domowymi. Ciekawostka odnośnie psów dingo, o której już wcześniej Wam wspomniałam w innym odcinku, to to, że właśnie nie szczekają, a warczą i wyją. I wiadomo, że możecie spotkać te pieski dingo gdzieś tam w outbacku, czyli w takim bushlandzie australijskim, gdzieś tam daleko od miasta. Ja nie widziałam nigdy tutaj psa dingo, Artur widział i podobno jak jechaliśmy gdzieś właśnie trasą, to przebiegł gdzieś tam pies dingo, no ale ja niestety go nie zauważyłam, więc idzie spotkać takiego pieska dingo tutaj, tylko trzeba właśnie gdzieś tam w bush pojechać sobie i prawdopodobnie gdzieś przy ulicy może spotkacie, a może gdzieś dalej od ulicy. Podobno dobre miejsce jest Fraser Island i tam podobno właśnie można spotkać spokojnie dużo psów dingo. Następny zwierzak, bardzo dziwny podobno, ale tutaj nie będę się rozpisywała nad tym, dlaczego dziwny, Jakie ma zachowanie i tak dalej, ale dziwnie też wygląda, dziwną ma specyfikę, pokażę Wam na zdjęciu tutaj. Dziobak, słuchajcie, czyli ten platypus, jest tutaj często spotykany, ale w miejscach, w których on po prostu występuje. Jest bardzo taki nieśmiały, dlatego się szybko chowa, więc w tych miejscach, w tych strumieniach, gdzieś tam rzekach i tak dalej, gdzie on występuje, trzeba zachować ciszę. Jak się zachowa ciszę, będzie w odpowiednich godzinach, to najprawdopodobniej w przeciągu 10-15 minut zobaczycie takiego dziobaka. Ale one szybko nurkują, słuchajcie, jak tylko usłyszą jakiś dźwięk, zobaczą człowieka czy kogokolwiek, cokolwiek, to od razu wskakują pod wodę. No i już okazja zdjęcia zniknęła. U nas godzinkę od nas jest takie miejsce, gdzie można te dziobaki oglądać, Eungella Park, więc na co dzień ich nie zobaczycie tak o, jak sobie będziecie gdzieś tam przy rzece, ale jak wiecie, w której rzece one się znajdują, w którym strumieniu i tak dalej, i tam właśnie pójdziecie, to naprawdę prawdopodobnie na 100% w danych godzinach zobaczycie dziobaka. Następny zwierzak to possum. Possumy w Australii występują podobno wszędzie i nie są aż tak płochliwe, aczkolwiek głównie trzymają się takich outbacków, bushlandu, w buszu gdzieś tam sobie żyją, na drzewach, aczkolwiek słuchajcie, z drugiej strony bardzo często podobno upatrują sobie jakiś dom i koło tego domu się kręcą. Na przykład moja koleżanka właśnie narzekała i dużo ludzi narzeka, że koło jej domu często właśnie się tam ten posum kręci, czeka na jedzonko, <laughs> gdzieś tam przy dachu jej skacze, robi dużo hałasu w nocy, więc nie było to zbyt przyjemne. Nawet mi pokazywała kiedyś właśnie, patrz, patrz, tam jest ten posum. No ale ja nie zauważyłam, więc nie mogę Wam powiedzieć, że kiedykolwiek widziałam posuma w Australii, bo nie widziałam. Albo będziecie mieli szczęście i zobaczycie posuma tutaj tak po prostu, bo będziecie w jakimś, nie wiem, starszym domu mieszkali, albo z jakimś dachem takim atrakcyjnym dla posuma, albo po prostu go nie zobaczycie tak jak ja przez 8 lat. Następne kochane, słodkie zwierzątko z wyglądu, tu Wam zaraz pokażę u góry jak wygląda, to wombat. Wombaty są oczywiście bardzo charakterystyczne dla Australii, słuchajcie, ale niekoniecznie je tutaj zobaczycie. No ja nigdy nie widziałam wombata. Artur twierdzi, że właśnie widział przejechane wombaty, ale tak jak mówiłam już, on jeździ tam tym bushlandem do pracy, więc ma większą okazję zobaczyć te takie zwierzęta w ich naturalnym środowisku, w dziczy. Natomiast ja tutaj bardziej w mieście mieszkam, więc są szanse mniejsze, dlatego jak przyjeżdżacie do Australii, do takiego miejsca właśnie jak Melbourne, Sydney, no to słuchajcie, chyba nic nie <laughs> zobaczycie, oprócz jakichś ptaków. Z tych zwierząt, co wymieniam, raczej nic nie zobaczycie. Ale ten wombat to on też nie występuje podobno w całej Australii, tylko bardziej tam na południu, New South Wales, Victoria, czy też południowa Australia. Też są szanse z takim wombatem ograniczone na spotkanie go, bo one też mieszkają głównie w takich norach. Następny zwierzak, straszny z wyglądu, słuchajcie, i okropny wydaje dźwięk, to diabeł tasmański. Wszyscy na pewno znają z bajki, wiecie pewnie jak wygląda, ale też Wam tutaj pokażę. No i słuchajcie, kiedyś żył w Australii, ale teraz to już głównie okupuje Tasmanię tylko. Jest na wyginięciu i nie za bardzo są szansę na to, żeby go po prostu tak sobie zobaczyć. Ja też oczywiście na żywo nigdy nie widziałam, tylko w jakimś tam rezerwacie. Natomiast nie polecałabym <laughs> gdzieś tam się za nim uganiać i próbować zrobić sobie zdjęcie, ponieważ podobno jest agresywnym zwierzęciem. I kolejne takie dziwadło, Bilby. <laughs> Nie wiem, czy słyszeliście, taki myszokrólik bym powiedziała. Taka mysz z uszami królika. Tu Wam pokażę, jak wygląda. No dziwne zwierzątko, takie malutkie. Tutaj w Australii jest też na wyginięciu, więc dbają, żeby to zwierzę jednak nie wyginęło totalnie. Tylko gdzieś 15% Australii okupuje, więc jest go bardzo trudno zobaczyć. No ja nie widziałam nigdy. Szczególnie, że one też tam gdzieś w norach głównie żyją na terenach pustynnych w Australii, więc zobaczenie takiego bilby jest utrudnione. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś albo słyszeliście o takim charakterystycznym dla Australii zwierzaku jak ekidna. To jest taki dziwny <laughs> zwierzak, bo ma dziób jakby od ptaka albo od jakiejś kaczki, albo ptako-kaczki, a reszta ciała jest pokryta kolcami, więc przypomina takiego jeża. Czy ekidnę to spotkacie, czy nie, to nie wiem, słuchajcie, no ja przez 8 lat nie spotkałam nigdy tutaj żadnej ekidny, na wolności oczywiście. Artur powiedział, że spotkał, jedną widział, jak przechodziła przez ulicę, a parę widział przejechanych też. Te ekidny podobno mieszkają wszędzie w Australii, ale głównie właśnie na obszarach takich pustynnych, czy tam gdzieś w buszu, w norach. Więc no, jak będziecie akurat gdzieś tam przejeżdżali, bo będziecie zwiedzali całą Australię, to być może zobaczycie. No, ja nie widziałam nigdy. Dalej mamy jaszczury, słuchajcie. Te takie malutkie gekony, które tutaj na 100 000% zobaczycie. W Australii one praktycznie wszędzie są. Zazwyczaj wieczorami na zewnątrz domu, jeżeli popatrzycie na wejście do domu albo na taras na przykład, na ściany i na sufit, to praktycznie jestem w stanie Wam na 100% zagwarantować, że zobaczycie takiego gekona. Natomiast dużo Australijczyków właśnie trzyma gekony w domu, żeby pozjadały im muchy, pozjadały jakieś pająki, no i oczywiście inne jakieś różne stwory, jakieś insekty i tak dalej. I one są poza tym bardzo trudne do złapania, bo są mega szybkie, są mega, słuchajcie, mądre i dobrze wiedzą, że je zauważyliście i w momencie jak wejdziecie do pokoju, gdzie jest gekon i on widzi, że po prostu go zauważyliście albo że jesteście obecni w pokoju, to was obserwuje, ma was na oku i w momencie, kiedy nie będziecie patrzyli, on się schowa. On się nie będzie chował wtedy, kiedy wy go będziecie mieli na oku. Ja już wielokrotnie tak miałam właśnie, że jak próbowałam takiego gekona złapać do siatki i trzymałam go na oku, musiałam się odwrócić na sekundę, żeby złapać tą siatkę, to w tym momencie, słuchajcie, on trrr i szybko się stracił. Więc cwane są, słuchajcie, obserwują was, jak tylko wy je obserwujecie i patrzycie na takiego gekona, on też będzie na was patrzył, a jak tylko się odwrócicie, od razu cap i go nie ma. Wracacie po gekona, a tu już go nie ma. Na chwilę oczywiście, bo potem znowu gdzieś tam się pojawi. Ale drugie okropne jaszczurki, słuchajcie, to są te olbrzymie goany, które tutaj też idzie łatwo zobaczyć, jak się gdzieś pójdzie do parku albo gdzieś jest wysoka trawa.
Często właśnie jak jesteście gdzieś w parku, jest tam gdzieś w oddali wysoka trawa, albo idziecie sobie chodnikiem, jest wysoka trawa, słyszycie jakiś taki szelest, szybki, intensywny, myślicie, że to wąż, to często właśnie to jest goana. One są olbrzymie, dlatego ludzie się ich boją, włącznie ze mną oczywiście. Natomiast one podobno nie są aż takie groźne. Mogą was pomylić z drzewem niby i się na was wspiąć, no albo czując zagrożenie oczywiście was zaatakować. Natomiast jeżeli nie będą czuły zagrożenia, to sobie odejdą. Tylko problem polega na tym, że są też bardzo szybkie, szybko biegają, więc to was może przestraszyć tak jak mnie. No i też podobno jak się czują w zagrożeniu i zaatakują, to mają w sobie dużo bakterii i mogą wam to przekazać. Więc jako tako niby jadu nie mają, ale po prostu mogą spowodować po prostu przez ugryzienie zakażenie. Także lepiej nie być przez nie ugryzionym. No my w Australii oczywiście wielokrotnie widzieliśmy te goany, więc jak przyjedziecie, to prawdopodobnie też zobaczycie gdzieś właśnie głównie, gdzie jest wysoka trawa, na jakimś poboczu, więc mnóstwo takich miejsc w Australii jest. Natomiast moje pierwsze spotkanie z taką goaną było niezbyt przyjemne, bo jeszcze wtedy nie wiedziałam, że tutaj w ogóle te goany są. To były czasy, gdzie, słuchajcie, właśnie Artur stracił pracę, było ciężko, więc zaczęliśmy sprzedawać to, co wcześniej kupiliśmy. Wszystko szło po kolei, między innymi kosiara. Więc nie mieliśmy czym kosić trawy. Trawa była bardzo wysoka już, jak możecie sobie wyobrazić. No i pewnego dnia właśnie wstaję sobie, patrzę przez taras, a tam za szybą goana, olbrzymia jaszczura. No mega, słuchajcie, się wtedy wystraszyłam i nie chciałam już tam przychodzić. No i jak możecie sobie wyobrazić, ta goana nam tam praktycznie codziennie przychodziła, sobie tam jeszcze taką norę zrobiła. No aż nie skosiliśmy tego nieszczęsnego trawnika. Natomiast potem jak przyszły lepsze te czasy, kosiarkę mogliśmy kupić, no to goana się już przeprowadziła gdzie indziej, bo wykosiliśmy jej całą trawę. Mnóstwo, słuchajcie, też spotkacie tutaj papug, wszelakich papug, ale przede wszystkim tych kakadu cudownych, tańczących, trzepiących tym ich dziubem, sorry, grzebieniem. <laughs> Ale u nas naprawdę, słuchajcie, miliony tych kakadu jest, szczególnie na polach, szczególnie właśnie wieczorami. Tam się zlatują setkami i wydziubują sobie coś tam z trawy. Są tutaj dwa rodzaje tych kakadu, białe, czarne. Te czarne podobno są na deszcz i właśnie głównie je na drzewach widać, jak przylatują, jak podobno wkrótce ma padać. Ale szczerze powiedziawszy, to jeszcze nigdy mi się nie sprawdziło to, że jak widziałam właśnie te czarne kakadu, to jakoś tak wkrótce padało. Zawsze zwracałam na to uwagę, jakoś <laughs> nigdy nie padało. Ale strasznie skrzeczą te papugi, naprawdę nieprzyjemnie, więc być może właśnie najpierw usłyszycie ich skrzeczący dźwięk, a dopiero potem je zobaczycie.
Spotkacie też tutaj te takie mega kolorowe papuszki, lorikeets się nazywają. One też bardzo skrzeczą, okropnie. Szczególnie właśnie wieczorami, nawet w centrum miasta przelatują z jednej palmy na drugą, skrzesząc, robiąc okropny, skrzeczący dźwięk. Falami, rodzinami, jest ich tam setki, tysiące. Jak znajdę, mam nadzieję, że znajdę jakiś filmik, co nagrałam, to Wam tutaj wrzucę. Jaki to dźwięk wydobywają z siebie wieczorami i jak wyglądają, bo są przepiękne, ale niestety śpiewają okropnie. My tych papużek lorikeets widzieliśmy też tutaj setki, miliony i Wy na pewno też zobaczycie, jak tutaj do Australii przyjedziecie. Też się nie trzeba, słuchajcie, wysilać, w naturalnym środowisku je zobaczycie. Okropne paskudniki, które tutaj spotkacie bez problemu, to karaluchy. Pewnie też słyszeliście. Bardzo szybkie, okropne, no i jest ich tu mnóstwo. Ale pozytywna rzecz jest taka, że jak będziecie utrzymywali porządek w domu i będziecie mieszkali w jakimś takim nowszym domu, nie starym, to karaluchów dużo nie będziecie mieli w domu, ale prędzej czy później się jakiś pojawi, to wiadomo, tutaj są one bardzo często spotykane. Jeszcze z takich przyjemniejszych zwierzątek to na pewno tu spotkacie wieloryby i delfiny. Wieloryby to raczej tak w sezonie, między majem a listopadem, no i oczywiście w konkretnych tam miejscach, bo one wtedy migrują. U nas, słuchajcie, w zeszłym roku było ich mnóstwo. Normalnie na plaży będąc widziało się tam gdzieś w oddali te wieloryby. U nas jest też takie obserwatorium na górce, gdzie można sobie po prostu wjechać i obserwować te wieloryby w sezonie właśnie jak migrują, skaczą tam, obracają się, bawią i tak dalej. Także naprawdę super doświadczenie. Są też oczywiście wycieczki, więc też możecie na wycieczkę pojechać i zobaczyć sobie wieloryba w ich naturalnym środowisku, więc raczej w Australii, jak będziecie między tym majem a listopadem, to takiego wieloryba zobaczycie. Delfinki też tutaj są, często właśnie podobno migrują z wielorybami, a nawet jak nie z wielorybami, to też jest mnóstwo miejsc, gdzie na 100% je zobaczycie. Myśmy raz tutaj na wolności je u nas w oceanie widzieli, na tej plaży tak naprawdę, tam słuchajcie, przepływały sobie w zeszłym, nie, 2 lata temu. Też Wam zrobiłam filmik, też Wam podlinkuję tutaj, także my widzieliśmy delfiny tak po prostu naturalnie u nas z zaskoczenia, bo nagle, ja nawet nie wiedziałam, że to są delfiny. Szczerze, słuchajcie, widziałam taką płetwę wystającą, ja myślałam, że to rekin. Wystraszyłam się, ale podbiegłam do wody, żeby zobaczyć, czy to naprawdę rekin. I potem się okazało, wiadomo, ten charakterystyczny skok, że to właśnie delfin. I nagle się ich zjawiło mnóstwo, więc to był pierwszy i jedyny raz, co widzieliśmy tutaj tak na wolności delfiny. Ale są takie miejsca, gdzie regularnie zobaczycie je w wodzie. Wiem, że u nas Byron Bay i Tin Can Bay.
Tam podobno bez problemu możecie zobaczyć wieloryby. Wierzę, że w Australii jest mnóstwo takich miejsc. Ja już, słuchajcie, powoli będę kończyła, bo mi tu słońce zachodzi i właściwie też już kończę ten temat. Ale jeszcze, słuchajcie, jest parę takich zwierzątek, które tutaj zobaczycie, które nie są koniecznie charakterystyczne dla Australii, ale na pewno zobaczycie ich tu dużo więcej niż w Polsce. I są to, słuchajcie, takie żaby, cane toads, brzydkie, ohydne, wiadomo. Łabędzie czarne, słuchajcie, ja tu widziałam czarnego łabędzia, a nie widziałam białego, więc łabędzie czarne, kaczek tu jest dużo takich dzikich. Zielone żabki też są bardzo piękne. Czaple też tu możecie spokojnie spotkać. Z ptaków to jeszcze tu spotkacie ibisy, przyjazne dość, choć ludzie nie lubią ich, bo tam wyjadają ludziom, kradną <laughs> różne rzeczy, śmietniki rozwalają i tak dalej. No i te nieszczęsne magpie, słuchajcie, mnóstwo ich tutaj jest i one właśnie atakują z lotu ludzi. Już Wam o tym opowiadałam w ciekawostkach o Australii. Jak ktoś nie widział, to tutaj Wam podlinkuję. I mnóstwo, mnóstwo, słuchajcie, nietoperzy niestety też lata tutaj, szczególnie w niektórych charakterystycznych miejscach, gdzie wiadomo, gdzie one są, to jest ich tam naprawdę tysiące, setki, miliony, <laughs> bardzo dużo. Trzy zwierzaki, słuchajcie, których się tutaj byście nie spodziewali, to są pingwiny, foki i wielbłądy. O wielbłądach już Wam mówiłam niejednokrotnie, zostały tutaj sprowadzone, więc nie są tutaj narodowym zwierzakiem, natomiast są znienawidzone i zaczęło się ich wybijanie, bo niestety są szkodnikami. No a pingwiny i te foki, to się bardzo zdziwiłam, jak się dowiedziałam, że tutaj są, ale głównie, słuchajcie, podobno na południu Australii. Jak chcecie zobaczyć, to podobno świetnym miejscem jest wyspa Filipa, Phillip Island. Także widzicie, że większość tych charakterystycznych dla Australii zwierząt jednak tutaj tak normalnie nie spotkacie. Musicie się wysilić, gdzieś pójść do buszu, na outbacku. Być może przez przypadek gdzieś zobaczycie, jak będziecie podróżowali, ale raczej właśnie ja większości z tych zwierząt charakterystycznych dla Australii nie widziałam w ich naturalnych środowiskach, tylko po prostu gdzieś tam w zoo, w rezerwacie i tak dalej. To wiadomo, trzeba było zaliczyć, trzeba było zdjęcia cyknąć, także przygotujcie się na to, że jak przyjedziecie do Australii, że nie tak łatwo spotkacie te zwierzaki, których się spodziewacie i po prostu musicie sobie w planach przygotować wybranie się do jakiegoś rezerwatu, zoo czy jakiegoś innego miejsca, gdzie są zwierzęta, żeby po prostu sobie tam zrobić zdjęcie z koalą, z kangurem i z innymi wszystkimi zwierzątkami charakterystycznymi dla Australii. I słuchajcie, taka ciekawostka na koniec, Australijczycy są mega dumni z tych swoich narodowych, charakterystycznych zwierząt. No co, kochani, to by było na tyle w tym odcinku, w części o tym, jakie charakterystyczne zwierzęta dla Australii spotkacie w Australii na co dzień, a w drugiej części poopowiadam o tym, jakie te najniebezpieczniejsze zwierzęta Australii tu spotkacie, a których nie za bardzo i nie trzeba się przez to ich bać. Także słuchajcie, oczywiście zapraszam Was też do drugiej części tego odcinka. No i pamiętajcie o moich social mediach, o Instagramie, Facebooku. Łapki w górę, jeżeli Wam się ten odcinek podobał, komentujcie, przesyłajcie dalej, jeżeli uważacie, że komuś się przyda. Do następnego razu, trzymajcie się, pa pa!